Cześć, witam Was serdecznie w dziewiętnastym już odcinku serii Excel Coffee Room, a dzisiaj na warsztat weźmiemy tabelę. Przygotowałem dzisiaj generalnie tak jakby dwa obszary. Pierwszy to powiem, dlaczego warto i należy stosować tabelę, jakie są korzyści, ale druga niezwykle ważna rzecz, opowiem, dlaczego tabele są istotne z punktu widzenia takiego myślenia też bazodanowego. Otóż pokażę, w jaki sposób wykorzystując tabelę można zbudować prostą aplikację do ewidencji i analiz danych. Ale zanim do tego przejdziemy, kilka słów na temat tabel i oczywiście tabelek. Bardzo często słyszymy takie słowo, mam w Excelu tabelkę. No właśnie, tabelka tak naprawdę to jest pewien zbiór komórek, to jest coś, co tutaj widzimy. Najczęściej są one w jakiś sposób poformatowane, mamy obramowania, nawet tutaj mamy formułę, która przelicza nam wartość, ale z punktu widzenia Excela i komputera to jest tylko tak naprawdę elektroniczna wersja kartki papieru, jest to tylko pewien zbiór danych. Natomiast wystarczy tutaj zastosować pewien magiczny skrót kontrol T i zobaczmy, co się stanie. Tutaj od razu cały nasz obszar naszej tabelki może się zamienić szybko w tabelę. Jeżeli teraz kliknę OK, to zobaczmy, co się stało. Zostały dane tutaj nagłówki filtrowania. Wizualnie od razu zobaczymy, że są też wiersze naprzemienne i są pokolorowane. Ale tutaj tak naprawdę nie chodzi tylko o wygląd. Tak naprawdę najważniejsze jest to, co tam się dzieje wewnątrz naszej tabeli, ponieważ w ten sposób już nie mamy tabelki, a mamy tabelę. Dlaczego to jest takie ważne? Otóż zobaczmy, co się stanie, kiedy będę chciał dodać nową pozycję. Napiszę sobie produkt jeden i jeżeli teraz tylko nacisnę Enter, to automatycznie kolejny wiersz zostanie automatycznie włączony do zakresu tabeli. Teraz mogę podać tutaj ilości i zobaczcie, co się stało. Formuła też została tutaj skopiowana. Zwróćmy uwagę na jedną rzecz. Tutaj mam formu-, w formule odwołania ilość razy cena. Zobaczmy, że w naszej górnej tabeli jest inaczej, mamy normalne komórki. Dlaczego tak się stało? Ponieważ tutaj zamieniłem wcześniejsze formuły i dopiero potem nadałem tutaj parametr tabeli. Ale gdybym zrobił taki ruch, że skasuję tutaj i teraz napiszę plus i teraz zobaczcie, jeżeli ja tutaj odwołam się do komórki E dziewięć, to program zapisze mi tutaj odwołanie do pozycji w tabeli razy tutaj cena i zobaczmy, jeżeli teraz klikniemy Enter, to wszystkie formuły tutaj na dół się uzupełnimy, zatem mamy już pierwszą korzyść. Druga korzyść, myślę, bardzo, bardzo istotna, to wtedy, kiedy analizujemy dane i tworzymy tabele przestawne. Tutaj ta tabela została automatycznie, e, została zrobiona na podstawie mojej tabeli i jeżeli taką tabelę teraz odświeżę, a dodałem przed sekundą nowy produkt jeden, to zobaczcie, że ten produkt tutaj jeden się znajduje. Zatem w ten sposób uzyskujemy dynamiczne odwołania do zakresu danych i to chyba jest jedna z największych korzyści. No ale zanim przejdziemy dalej, to powiem kilka słów na temat dobrych praktyk. Pierwszy to skrót klawiaturowy, ponieważ możemy też oczywiście zamieniać tabelę za pomocą tutaj mamy wstaw i możemy tutaj dodać też wstaw Tutaj akurat pojawi się nam tutaj aktywna funkcja tabela. Ja wolę to robić szybko skrótem kontrol T. Tutaj nie kontrol równa, tylko kontrol T. Ale druga ważna rzecz. Zwróćmy uwagę od razu na samym początku, jak będziemy budowali nasze tabele, na to, aby stosować krótkie, krótkie nazwy. To, co ja, czego ja unikam, to zazwyczaj unikam spacji. Jeżeli już muszę robić tutaj spację, to stosuję podkreślenie podłogę. Zasada tutaj jest następująca. Minimum znaków, a maksimum treści. Dlatego często w takich przypadkach na przykład nazywam P R D, skrót od produktu, podkreślenie nazwa, może być P R D, podkreślenie cena. Zobaczycie, przekonajcie się potem w przyszłości, że stosowanie takich właśnie krótkich nazw jest bardzo, bardzo użyteczne, bardzo przydatne. Idziemy zatem dalej, tak jak powiedziałem, tabela to nie chodzi tylko i wyłącznie o naszą formę graficzną. Zobaczmy, co tam się znajduje w niej wewnątrz. Otóż tabela automatycznie stworzy, można, tworzy tak naprawdę pewną strukturę danych. Między innymi na przykład od razu tworzy nagłówki, tworzy też odpowiednie odwołania do zakresu danych. I teraz podam przykład. Napiszę bardzo prostą formułę sumującą, czyli napiszę równa się suma, otwieram nawias i teraz zaznaczę sobie komórki od F trzydzieści pięć i zobaczcie, co się stanie, kiedy jadę na dół. Tutaj zakres mi się zwiększał, jestem na czterdzieści pięć, dochodzę do pięćdziesiątej. Zobaczcie, co się stanie, kiedy dojdę do ostatniej komórki mojej tabeli pięćdziesiąt jeden. Wtedy automatycznie zmienia się w ogóle odwołanie. Tabela trzynaście wartość. Jeżeli teraz kliknę Enter, to ja mam tutaj sumę trzysta osiemdziesiąt jeden. Załóżmy tutaj, dodam sobie tutaj nową osobę Grzegorz cztery. Zobaczcie, automatycznie tutaj moje odwołanie jest do całego zakresu. Jest to bardzo fajna, bardzo ciekawa funkcja i tutaj właśnie mamy tą funkcję. Ale teraz postanowiłem się trosze-, troszeczkę też pobawić, to dla tych, którzy będą chcieli tutaj coś więcej wyciskać z tabel. Zobaczmy, tutaj zastosowałem sumę adres pośredni, to znaczy tutaj zmieniam sobie wartość na przykład na cenę i tutaj mam sumę z pozycji ceny. W jaki sposób to zrobiłem? Otóż tutaj zastosowałem formułę adres pośredni i zbudowałem tak jakby ten ciąg, czyli ciąg tabela trzynaście wartość. W tym momencie tabela trzynaście, zobaczcie, razem z tym nawiasem kwadratowym jest w cudzysłowie, potem mamy end i pobieram to z komórki J trzydzieści osiem, potem jest zamknięcie nawiasu i w ten sposób zamykam taką formułę. Tutaj mam na przykład inną formułę, tutaj mam formułę ile niepustych i teraz jeżeli na przykład sprawdzę sobie, ile mam w pozycji, to niepustych jest osiemnaście, ale ceny mam tylko dziewięć, także bardzo fajna, przydatna funkcja. Teraz idąc dalej, bardzo ciekawą funkcjonalnością jest zastosowanie, wykorzystanie w ogóle tabel w odwołaniach. Zobaczmy, że ja mam tutaj odwołanie funkcję wyszukaj pionowo, czyli ta moja tabela, ja ją wcześniej nazwałem te, zobaczmy, te kursy. W jaki sposób to sprawdzić? Jeżeli najedziemy tutaj na nazwę tabeli, to automatycznie tutaj na W karcie pojawia się projekt tabeli. Jeżeli kliknę, to tutaj od razu widzę nazwę tabeli. Nazwy tabel bardzo łatwo się zmienia. Tutaj na przykład mamy pierwszą tabelę, którą utworzyłem. Jeżeli tutaj wejdę sobie projekt tabeli, to domyślnie ta tabela się nazywa tabela jeden, ale ja mogę napisać sobie T i na przykład przykład, tak? I w ten sposób przykład napiszemy Enter i w ten sposób już ta tabela będzie, będzie się tak nazywała. I wróćmy teraz tutaj do naszej, naszego odwołania. Otóż, jeżeli chciałbym sobie zastosować prostą funkcję, równa się wyszukaj pionowo. Otwieram nawias, odwołuję się teraz do komórki F pięćdziesiąt dziewięć średnich i teraz piszę T Q. Program już odpowiada, ponieważ wie, że w pamięci ma taki obiekt jak tabelę kursy, więc wystarczy kliknąć tabulator, średnik, druga kolumna, dopasowanie precyzyjne i w ten sposób już mam tutaj odwołanie z wykorzystaniem odwołania do nazwy tabeli. Ale możemy też wykorzystać wewnętrzne elementy tabel do tego, aby budować nazwy dynamiczne. Jak to zrobimy? Są dwie metody. Możemy wstawić nazwy. Nazwy wstawiamy tutaj, mamy formuły, definiuj nazwę, czyli mamy formuły, definiuj nazwę. Ja stosuję szybszy skrót, nie wiem czy szybszy, ale taki już go zapamiętałem, stosuję go od dawna, to jest taki skrót sekwencyjny. Polega on na tym, że klikamy poszczególne sekwencje, czyli Alt, Alt, S, N, D i automatycznie pojawia mi się menadżer nazw. I teraz już możemy zdefiniować nasz, naszą nową nazwę. I teraz możemy przystąpić do definicji nazw. Co ja tutaj zastosowałem? Zobaczmy, że tutaj mamy pole lista wyboru. Jeżeli wejdziemy sobie do narzędzia główne, nie, mamy dane, poprawność danych, poprawność danych i mamy tutaj listę, odwołuje się do źródła waluty. I zobaczmy w takim układzie, czym są waluty. Czyli wejdę do menadżera nazw, waluty, przejdę do edycji. Zobaczmy. Waluty odwołują się do tabeli te kursy i kolumny waluta. Zobaczmy, co się teraz stanie. Ja specjalnie będę chciał przygotować, skasuję tą wartość. Teraz mogę zrobić to ręcznie, czyli umieszczam kursor, kursor tutaj, ponieważ o, na komórce C pięćdziesiąt dziewięć przesuwam. Teraz idę dalej i, i teraz zdarzy się to samo, co w poprzednim przypadku. Jeżeli, jeżeli zaznaczę wszystkie wartości z kolumny waluta, to od razu automatycznie zostanie nadana taka, takie odwołanie. I dzięki temu, jeżeli ja bym na przykład tutaj, na przykład, nie wiem, do, dodałbym na przykład Nie wiem, G B, British Pounds, nie pamiętam, ale automatycznie tutaj taki skrót się tu już automatycznie pojawi. Zatem jest to bardzo ciekawe, ciekawe rozwiązanie właśnie odwołania do nazw. Teraz bardzo istotna rzecz, w jaki sposób wprowadzamy listy do tutaj w listach wyboru. Przechodzimy do dane, wybieramy poprawność danych, poprawność danych, wybieramy lista i teraz źródło. Bardzo, bardzo tutaj istotna rzecz. Piszemy równa się waluty. Jeżeli teraz piszę OK, to teraz już mogę wybierać waluty. Teraz tak dla przykładu zobaczcie, co się stanie, jeżeli w, wpiszę dane, poprawność danych, wpiszę lista i napiszę waluty, bo program też to przyjmie. OK, zobaczcie, że nawet się nic nie stanie, waluty jest OK, ale teraz, jeżeli otworzę listę, to tu się pojawia waluty. Czyli nie mój zakres, tylko nazwa. Zatem pamiętajmy, że tutaj wprowadzamy równa się i nazwa odwołania. Także jest to bardzo, bardzo ciekawa rzecz. Dzięki temu będziemy mogli dynamicznie definiować zakresy. No i temat numer czwarty, tak jak powiedziałem, struktura bazodanowa i powiem, o co chodzi. Otóż dzięki właśnie zastosowaniu tabel możemy tworzyć takie logiczne struktury danych oraz struktury powiązań. Tutaj zastosowałem też taki trik, który polega na tym, że mogę za pomocą przycisków szybko przechodzić do odpowiednich arkuszy i mamy na przykład dodaj nową pozycję. Jeżeli tutaj kliknę, przechodzę od razu do arkusza baza, menu, wracam z powrotem. Przy okazji, jak to zostało zrobione? Prawy przycisk i mamy tutaj edytuj link. I teraz zobaczmy, że możemy przypisywać linki, czyli połącz z, wybieramy miejsce w tym dokumencie. Ja wybieram sobie tutaj akurat arkusz baza, tu mamy komórkę A jeden. Jeżeli mamy tak zdefiniowane linki, to automatycznie program przechodzi mi do komórki A jeden w arkuszu baza. No właśnie. I co my tutaj widzimy? Tutaj będziemy mieli naszą tabelę. Jeżeli wejdziemy sobie w projekt tabeli, to nasza tabela się nazywa tab osoby. OK. Mamy cztery kolumny: nazwisko, data, sprzedaż i kategoria. I powiem dość kilka ciekawostek, w jaki sposób tutaj między innymi możemy dodawać dane. Otóż, jeżeli staniemy sobie tutaj w pierwszym wolnym wierszu i cokolwiek wpiszemy, to mogę sobie napisać na przykład Piotr i kliknę sobie teraz Enter. Zobaczcie, co się stało. Program powiedział, że ta wartość jest niezgodna z ograniczeniami. Dlaczego? Anuluję te dane. Otóż ja zrobiłem tutaj taki myk, że wprowadziłem dla komórek tutaj ograniczenia. Czyli zrobiłem sobie formatowanie tutaj, jeżeli wejdę na tą komórkę, zobaczmy, że mamy dane, poprawność danych, poprawność danych, lista odwołuje się do osoby lista, czyli w całej tabeli, w danej kolumnie mogą się znaleźć tylko poszczególne osoby, które znajdują się na liście.
Dlaczego tak zrobiłem? Wrócimy do menu, tutaj mam listę osób i tutaj mogę definiować sobie nowe osoby. Gdybym tu napisał na przykład Ania Krakowiak, nie wiem, być może już taką mam, nacisnę Enter, automatycznie została uwzględniona w tej liście. Tutaj przy okazji dla ułatwienia mogę sobie też posortować, wracam do menu, doda, dodaję tutaj nową pozycję i teraz mógłbym sobie to napisać. Teraz ciekawostka, zastosujemy taki skrót kontrol D. Co on powoduje? kontrol D kopiuje mi komórkę z wiersza powyżej i automatycznie mi tutaj zwiększył zakres mojej tabeli i teraz mogę sobie tylko wybrać Ania Krakowiak. Teraz data. Zobaczcie, gdybym pomylił się i wpisał cokolwiek, no dwanaście mi wpiszę, ale na przykład bym też wpisał tutaj formułę, jakiś tekst. Nie, dlatego że tutaj wprowadziłem też ograniczenia, żeby można wpisywać tylko daty, więc ja sobie napiszę piąty na przykład wrzesień, idę dalej, wpisuję jakąś tam wartość i wybieram sobie kategorię. Kategorię też tutaj ograniczyłem, kategoria C. I teraz ciekawostka. Jeżeli teraz kliknę Tab, to program przejdzie mi do kolejnej linii, utworzy pustą linię i w ten sposób mogę bardzo szybko wpisywać na przykład kolejne daty, kolejne wartości i na przykład w ten sposób. Także tab jest bardzo fajną funkcją. W tym momencie zobaczcie, że mamy pusty wiersz. Jak go skasować? Możemy sobie tutaj przeciągnąć, także to jest ten, lub też możemy zrobić usuń, czyli mamy narzędzia główne, usuń i mamy sobie tutaj usuń wiersz tabeli. Także w bardzo prosty sposób możemy wiersze, jeżeli nie chcemy mieć tutaj pustych wierszy. No dobrze, pokazałem, w jaki sposób dodajemy do tabeli za pomocą tab, ale ciekawa rzecz, zwróćmy uwagę, że w tabelach mamy też możliwość dodawania fragmentatorów. To jest właśnie fragmentator. Ja go tutaj skasuję i zobaczmy, jak go dodajemy. Wstajemy tutaj gdziekolwiek kursorem na tabeli, wstawianie i tutaj możemy dodać fragmentator. Wybieram sobie nazwisko, OK, już mam gotowy fragmentator i teraz tutaj te dane są filtrowane, także to też jest bardzo ciekawy, ciekawa funkcja. Przy okazji też e, zwróćmy uwagę, że do tabeli dane możemy dodawać nie tylko ręcznie, ale też możemy sobie tutaj dodawać za pomocą formularza. Formularz tutaj nie jest dostępny tak standardowo. Możemy sobie go dodać tutaj, na przykład do paska narzędzi szybki dostęp. Polega to w ten sposób, że klikając tutaj ikonę formularza, otwierają się wszystkie pola, które mogę uzupełnić i mogę sobie zrobić tutaj nowy, wypisać poszczególne dane i po kliknięciu Enter te dane zostaną już dodane. W jaki sposób dodać formularz? Tutaj wybieramy dostosuj pasek narzędzi szybki dostęp, Pokaż poniżej wstążki. Oj, przepraszam, pomyliłem się. Tutaj zmieniłem położenie, więc ja dam powyżej wstążki. Osobiście tutaj wolę. Wybierzemy więcej poleceń. Wybieramy niepopularne polecenia, tylko wszystkie polecenia i tutaj odszukamy formularz. E F będzie formularz. No i formularz wygląda w ten sposób i klikamy dodaj. Ja już tutaj mam formularz, więc go drugi raz nie będę dodawał, ale gdybym go powiedzmy usunął, nie mam formularza, klikam tutaj, dodaj, jest OK i teraz ten formularz jest tutaj widoczny. To, co tutaj widzimy, to jest tylko zdjęcie tego formularza. Zatem omówiliśmy tak, dodawanie nowych pozycji, czyli albo przechodzę tabulatorem z ostatniej komórki, więc automatycznie tworzona jest, tworzony jest nowy wiersz. Wygodne jest też stosowanie kontrol D, dodajemy sobie, kopiujemy i tylko zamieniamy sobie jakąś tam, mm, zamieniamy wartości, wpisujemy wartości i już mamy wszystko gotowe. Listy wyboru, bardzo ciekawa rzecz. Jeżeli ograniczymy tutaj komórki, to w ten sposób będziemy mogli pilnować poprawność danych. I teraz kolejna jeszcze ciekawa rzecz, myślę już teraz meritum. Otóż jeżeli mamy tak w ten sposób skonstruowane tabele, za pomocą takich przycisków bardzo szybko możemy sobie dodawać, przechodzić i w ten sposób mamy pewną nawigację, ale zobaczcie, co mamy. Mamy też raport. Czyli jeżeli kliknę tutaj raport, to program przechodzi mi do arkusza raporty i teraz zastosowałem jeden trik. No niestety tutaj nie, oby, nie obyło się tutaj bez kodu V B A. Ten kod jest tutaj pokazany. Jeżeli wejdziemy tutaj prawy przycisk na zakładce raporty i przejdziemy wyświetl kod, to zobaczmy, mamy taki bardzo krótki kod. Wystarczy sobie ten kod skopiować i wkleić do arkusza, w którym mamy nasze tabele przestawne. Ja tutaj dla uproszczenia już nie definiowałem, którą tabelę przestawną odświeżam. Zakładam, że mamy jedną tabelę przestawną i ta, to makro powoduje, że w momencie, kiedy ja zmieniam arkusz, czyli w momencie, kiedy ja wchodzę do arkusza raporty, tabele przestawne są odświeżane. Ta pierwsza tabela. Ta, ta druga tabela jest powiązana z pierwszą, więc ona automatycznie się odświeży. W związku z tym e, zobaczcie, jeżeli e, wejdę sobie na przykład na raport, tu mam pięćset dziewięćdziesiąt dwa tysiące, e, a teraz zmienię pozycję na przykład na sto pięćdziesiąt tysięcy, przejdźmy do raportu, wszystko się zmieniło automatycznie. Także wystarczy tylko takie nieduże trzy linijki kodu dodać do naszego arkusza i w ten sposób dzięki właśnie tabelom, tabelom możemy tworzyć tego typu powiązania i tak naprawdę to jest taki wstęp do tego, w jaki sposób tworzyć skuteczne aplikacje w Excelu. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał Wam się spodobał. Jeśli tak, dajcie, dajcie mi łapkę i zapraszam też do subskrypcji mojego kanału. Oczywiście zapraszam na kolejne spotkanie Excel Coffee Room za tydzień. Do zobaczenia. Dzięki za uwagę. Cześć.